Kontroli nad naszymi zasobami. Nasze zasoby, proszę Wysokiego Sądu, są warte trylion złotych. I tutaj, co do tego tutaj, od strony przychodowej.
Dobrze, panie mecenasie. Czy mamy jakieś pytania jeszcze do pana?
Można z sali zadać? Można złożyć zeznania? Ja chciałem złożyć zeznania na okoliczność ukrywania przed polskim społeczeństwem zasobów ropy naftowej polskiej.
Ale proszę pana, nie jest pan uczestnikiem tego postępowania, tylko publicznością. A publiczność nie składa zeznań.
Jest to charakterystyczne, że tylko publiczność posiada adekwatną wiedzę do rangi tego tematu.
Ja posiadam adekwatną wiedzę do
Proszę pana,
Proszę państwa, bardzo
tego.
czy pana zdaniem została realizowana zasada zarządzania mieniem państwowym zgodnie z przepisami prawa, czy też to...
proszę o spokój. Przewodniczący uchyla pytania od oceny, czy została zrealizowana i czy zgodnie z przepisami. No niestety ustawodawca, ale sąd powołał w tym zakresie.
Mhm.
Pan ma oczywiście swoje prawo do oceny, natomiast w tym zakresie nie może składać zeznań, tylko przedstawiać swoje stanowisko, co uczynił już wielokrotnie.
Proszę pana, dlaczego pana zdaniem Rada Ministrów
Ale panie mecenasie, no sąd będzie musiał uchylić pytanie dotyczące pana przypuszczeń, tak?
nie, dobrze.
Bo pan zeznaje na temat tego, jaką ma
Czy ma pan wiedzę o... Tak, dobrze. Czy ma pan wiedzę o tym, czy widział pan zgodę organów państwa, które wyraziły zgodę na tę fuzję?
wiedzę bezpośrednią.
Czy widział pan uchwałę Rady Ministrów?
Proszę Wysokiego Sądu, zgoda Rady Ministrów na połączenie i zbycie tych dwóch pakietów akcji, ten dokument, myśmy się starali, żeby...
Proszę pana, widział pan czy nie widział pan?
Nie widziałem, złożyliśmy wniosek o udostępnienie tych dokumentów, Rada Ministrów takiego dokumentu nie przedstawiła, więc mając na uwadze, że reprezentuje majątek Skarbu Państwa, czyli właściciel nie może się od zarządzającego dowiedzieć, jaki dokument on podpisał, czy on jest zgodny z literą prawa, czy nie.
Dobrze, rozumiem, że pan nie widział takiego dokumentu.
Mhm.
Albo
Ale ja pytam, czy pan, pytanie było pełnomocnika, czy pan widział?
nie okazano. Nie okazano.
No i to jest odpowiedź na to pytanie.
Nie okazano.
Dobrze, proszę państwa, nie dyskutujemy. Panie mecenasie.
Proszę pana, czy pana zdaniem PGNiG powinien być wykreślony przed połączeniem z Lotosem?
No panie mecenasie, no przecież no przewodniczący musi uchylić takie pytanie. No pan nie może przedstawiać swoich poglądów na temat przepisów prawa w swoich zeznaniach.
No ale proszę Wysokiego Sądu.
Jako akcjonariusz.
Ale proszę pana, przewodniczący uchylił pytanie.
Dobrze, ale to ja może jeszcze coś dopowiem.
Proszę Wysokiego Sądu, jak może nastąpić do fuzji Orlenu z PGNiG, jeśli toczy się postępowanie sądowe w zakresie uznania, czy fuzja Orlenu z Lotosem była zgodna z prawem, czy nie.
Ja rozumiem, proszę Państwa, natomiast no to, o co pan mecenas pyta i o czym pan opowiada, no to jest kwestia przepisów prawa, z których to wprost i bezpośrednio na chwilę obecną wynika, tak? Stąd do tego doszło. Natomiast czy to było prawidłowe, to jest już kwestia innej oceny.
Proszę pana, czy przeniesienie bezgotówkowe, nieodpłatne przeniesienie majątku z jednej spółki na drugą tylko dlatego, że zostało umieszczone na liście przedsiębiorstw o strategicznym znaczeniu dla gospodarki jest wystarczające, czy powinny być jeszcze jakieś wyceny?
Przewodniczący uchyla pytanie. No panie mecenasie, no to nie są kwestie związane z zeznaniami powoda.
Jakie pan miał zarzuty wobec tej fuzji? Z czego one wynikały?
No generalnie,
No, wydaje mi się, że pan opowiedział nam już o tym na samym początku, jakie miał zarzuty.
także tu bym się tylko musiał powtórzyć, bo
Czy wie pan, ilu metodami wyceniano majątek spółek? Jakim sposobem?
no, wycena spółek PGNiG i Lotosu została dokonana na wartość księgowa netto, czyli to jest prostsze już i najbardziej skrzywionej wyceny być nie może, bo przecież jeśli są jakieś aktywa, na które spółka wydała jakieś środki finansowe, to wcale nie oznacza, że te aktywa będą generować w przyszłości zyski. I takie aktywa zawyżone przedstawiono w PKN Orlen, bo PKN Orlen miał aktywa, które w przyszłości będą zanikać, bo za 20 lat nie będzie takiego popytu na ropę naftową i paliwa pochodzące z rafinerii, a aktywa PGNiG, główne koncesje, proszę,
Proszę pana, zeznaje pan powód, a nie pan z publiczności, dobrze? Proszę mówić.
a aktywa PGNiG zostały rażąco zaniżone.
Bo one właśnie za 10-15 lat z chwilą zastosowania innowacyjnych technologii będą generowały biliony złotych przychodów. A więc proporcjonalnie ogromne pieniądze.
No dobrze, to jest, taką pan ma ocenę tego.
Mhm.
Mhm.
No chciałbym, proszę Wysokiego Sądu, chciałbym, żeby pozwana właśnie taką ocenę podważyła, bo ja nie robię wyceny według zysku netto, który odnoszę, ja tylko w tych swoich wycenach podnoszę, jaki jest potencjał do generowania przychodów. A gdybyśmy zbadali dzisiaj na rynku światowym i globalnym, jakie są średnie rentowności spółek wydobywczych i wyciągnęli z tego wniosek, że taki średni zysk wynosi 20%, to można sobie powiedzieć, że jeśli wycena aktywów, którą dokonałem, tylko tych surowców, które są dobrze udokumentowane, to wynika, że zysk wynosiłby około 40 bilionów złotych. I w tym wszystkim...
No dobrze, ale to jest nadal pana ocena, tak?
Ja wiem, ale proszę Wysokiego Sądu, no przecież jak są takie potężne zarzuty obwinione, ale
Dobrze, panie mecenasie, bardzo proszę, pytanie. Ale proszę pana, to są pana oceny, tak?
Dlaczego to nikogo nie interesuje w Polsce, a szczególnie Skarbu Państwa,
ja przepraszam.
Ale to proszę państwa, to pytanie chyba nie do
odpowiedzialnych
No
sądu.
ministrów i ABW?
ktoś, to sąd, ale momencik tylko. To ja uważam, że sąd, gdyby chciał rzeczywiście z wielką uwagą i ze starannością przygotować się do podjęcia tej decyzji, to powinien skonfrontować te moje wyceny z na przykład ekspertami rządowymi. I by się okazało, kto tu ma rację, bo tu właśnie ta fuzja właśnie polega na tym, żeby nie dokonać właśnie tej wyceny, a oni wszyscy dokładnie wiedzą, jakie innowacyjne technologie wchodzą i są dopracowane na ostatnim stopniu komercjalizacji.
Dobrze, panie mecenasie.
Proszę pana, czy ta wycena pana Sarnowskiego lub spółki, za którą stoi, jest poprawna, czy nie? Czy...
Przewodniczący uchyla pytanie, no proszę państwa, no do tego samego wracamy, tak?
Mhm.
No pan nie jest biegłym w sprawie.
Jakie ma pan zastrzeżenia do tej wyceny? Czy jak ta wycena jest pojemna, wystarczająca, na ilu stronach?
Wycena została dokonana, a właściwie ustalona. Zarządy spółek PGNiG i PKN Orlen sobie po prostu ustalili, taką mamy wycenę, taki mamy parytet wymiany, a w związku z tym, że w międzyczasie Znowelizowano kodeks spółek handlowych, gdzie wpisano w artykuł 509, że uchwała dotycząca, zaskarżenie uchwały dotyczącej parytetu wymiany nie może być zaskarżona, więc proszę Państwa, tak stworzono tym jednym wpisem.
No, sąd tylko chciałby zwrócić uwagę, że nie w międzyczasie, bo akurat zmiana KSH w tym zakresie to nastąpiła no, kilkanaście lat temu, więc to bynajmniej nie na potrzeby tej fuzji.
No ale właśnie, proszę Wysokiego Sądu, właśnie na potrzeby tej fuzji, gdyby sąd przeanalizował, jakie w tym okresie czasu, od momentu zmodyfikowania tego punktu, jakie fuzje zostały przeprowadzone, a teraz by zobaczyli, jaka skala jest.
No. Dobrze, proszę pana, panie mecenasie, przechodzimy do rzeczy.
Właśnie,
Naprawdę sąd dopuścił zeznania pana na inne zupełnie okoliczności. Pozwala w tej chwili na zeznania no, znacznie szersze, tak? No, tym niemniej koncentrujmy się nie na tym, co wynika z państwa stanowisk zawartych w aktach sprawy, tylko w zeznaniach pana, które miały dotyczyć przebiegu zgromadzenia i zgłaszanych zastrzeżeń co do dokumentów, zgłaszanych przed zgromadzeniem.
Czy prawdą jest, że na pytanie jednego z członków zarządu, żeby przedstawił pełnomocnika Skarbu Państwa, odpowiedział, żeby poszukać go w internecie, pana Małeckiego?
no, prawdą jest, ale
No dobrze, prawdą jest. No.
Proszę pana, czy pan czuje się urażony postępowaniem przez zarząd spółki PGNiG-u czy przewodniczącego zgromadzenia, sposobem prowadzenia tego zgromadzenia, czy one było wystarczająco jasne, zrozumiałe, czy też ograniczało się tylko do czynności technicznych?
nie no, uważam, że przewodniczący Nadzwyczajnego Walnego Zgromadzenia prowadził je w miarę poprawnie, ale robił wszystko, ażeby nie doszło do zgłoszenia sprzeciwu i zaprotokołowania do protokołu. Proszę Wysokiego Sądu jeszcze w trakcie jeszcze, bo jeszcze chcę jeden fakt jakby powiedzieć, że po sprzedaży tych dwóch pakietów akcji dla PKO SA i PKO BP już po podjęciu uchwały 10 października PKO BP i PZU SA sprzedało te akcje na rynku europejskim. Tym samym, ponieważ W akcjonariacie PKO BP i PZU SA Skarb Państwa ma również 30%, więc tym samym jakby dopili, gdyby ktoś chciał kiedyś doliczyć do tych 49,9% te akcje, które jeszcze były w posiadaniu PKO BP i PZU SA, to się szybko ich pozbyli, bo po połączeniu, czyli po 10, Skarb Państwa do 60 dni od momentu połączenia miał obowiązek ogłoszenia tego wezwania. I tym jeszcze aktem, później jeszcze tym końcowym, oni już jakby odebrali sobie obowiązek, a odebranie sobie obowiązku to jest jawne przyznanie się, że nas nie interesuje udział w najbardziej perspektywicznej spółce, oddajemy ją za bezcen pod kontrolę obcych kapitałów. Proszę Wysokiego Sądu i proszę jeszcze zwrócić na jedną uwagę, że te wszystkie nowelizacje dotyczące właśnie ogłoszenia wezwania zostały przygotowane na 2 tygodnie, na miesiąc przed tymi fuzjami. Przypominam, że 20 maja, czy 30 maja 2022 roku, na 2 miesiące przed połączeniem, przed fuzją Orlenu z fuzją, Orlenu z Lotosem, istniał inny próg ogłoszenia wezwań. Tam była sytuacja, że
Dobrze, sąd wie. Ale sąd to wie. 33 i 60.
no, ale też sąd wie, że zrobiono to na 2 tygodnie przed połączeniem. Po połączeniu Lotos miał, Skarb Państwa w Orlenie miał mieć 35, czyli według tych starych przepisów miałby obowiązek wezwania tego wezwania, tak? A tutaj tak sobie na 2 miesiące przygotowano, żeby znowu Skarb Państwa nie miał możliwości przejęcia akcji od kapitału obcego. Także to jest szereg śladów pokazujących, proszę Państwa, tu jest za mało czasu, żeby to wszystko wymienić, tych przykładów, ja omawiam te najważniejsze tych przykładów na
Dobrze, panie mecenasie, bardzo proszę dalej.
prawne wyprowadzenie majątku do Orlenu z kapitałem obcym jest olbrzymia.
Tak, panie mecenasie, czy jeszcze ma pan jakieś pytania?
Ja na razie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani mecenas?
Tak, ja mam pytanie.
Ale proszę Państwa, przypominam, że bez publikowania wizerunku pełnomocnika pozwanego zgodnie ze złożonym tutaj oświadczeniem.
Czy jeżeli jest osoba filmowana z tyłu, to też jest publikowanie wizerunku?
No, panie mecenasie, znaczy <laughs>
Nie widać twarzy. Kiedy nie widać twarzy?
najlepiej po prostu gdzieś w drugą stronę i nie będzie problemu, tak?
To można wyciąć przy montażu.
Wizerunek rozumiemy jako twarz, prawda, Wysoki Sądzie?
Generalnie tak, natomiast proszę Państwa, no niestety z innych, że tak powiem, charakterystycznych cech często daje się też odtworzyć, kto to jest, tak? Dobrze, proszę Państwa, bardzo proszę o spokój. Panie mecenasie.
Czy przed zakupem akcji spółki PGNiG zapoznał się pan z dokumentami dotyczącymi połączenia?
Przed zakupem akcji, tak? Bo Pan mówił, że zakupił Pan no chyba miesiąc wcześniej, czy coś koło tego.
Tak. No.
Czy Pan się wcześniej zapoznawał z tymi dokumentami przedstawianymi przez spółkę?
Na pewno, ale tak, oczywiście tak pobieżnie, ale ja obserwowałem ten cały proces już od dawna.
Takim jak plan połączenia.
Nawet były w tym celu powołane zespoły parlamentarne, bo chciałem na tych zespołach parlamentarnych przekonać posłów, czyli ustawodawców, dopóki ta uchwała nie została podjęta, że nadchodzą nowe technologie, że Skarb Państwa pod żadnym pozorem nie powinny wyrazić na to zgodę. Więc zapoznawałem się, ale po nadzwyczajnym walnym dopiero rozpocząłem szczegółową przeglądanie wszystkich dokumentów i razem ze swoim skromnym sztabem.
Rozumiem.
Po zgromadzeniu zakup wyłącznie.
Dobrze, czyli spółka udostępniła dokumenty dotyczące połączenia przed zgromadzeniem.
No szanowna pani, to jest,
Ale proszę się zwracać do sądu, no tak ustawodawca postanowił.
szanowna pani, proszę Wysokiego Sądu, no to jest PGNiG i PKN Orlen są spółkami publicznymi, że wszystkie ważne informacje muszą być na stronie, więc ja jeszcze wtedy na przykład nie potrafiłem znaleźć związku między 29 lipca 2022 roku a 30 lipca, gdzie plan połączenia, w wyniku które...
Ale nie o to pytam. Pytam, czy miał pan możliwość się zapoznać. Spółka udostępniła.
No, to wszystko to było na stronie, tych dokumentów jest tyle, ja tam przeglądałem te sprawozdania finansowe i wszystkie inne i tak dalej, także że oglądałem to.
Rozumiem, że na stronie nie było.
Przed zakupem akcji czy przed
Dobrze.
Tak.
zgromadzeniem?
No przed zakupem i w trakcie i cały czas, no cały czas być...
Nie, ale chodzi nam w tym momencie jakby pytamy tutaj o kwestię zakupu akcji i zgromadzenia.
Bo sąd też chciałby wiedzieć.
Przeglądałem, ale który dokument, ja w tej chwili nie mogę powiedzieć, który dokument tam utkwił mi w pamięci, ale starałem się być na śledząco z całym procesem.
Dobrze.
Ale nie było problemu z dostępem do tych dokumentów?
Był tylko dostęp do dokumentów, o którychśmy wnosili od Rady Ministrów, gdzie miał pokazać, na jakiej podstawie podjął tą decyzję.
Czy był problem?
I czy podjął decyzję, bo był inny stosunek prawny już po 30, po sprzedaniu tych dwóch pakietów. Czy podjął wtedy tą decyzję, nie? Bo tu jest główne...
No dobrze, rozumiem.
Tylko z tym był problem.
Mhm. Czyli tylko z dostępem do tych dokumentów tutaj pan miał problem, tak? Ze zgodą Rady Ministrów, no i dokumentami, które legły u podstaw tej zgody.
Chyba tak, tak.
Dobrze. To ja dziękuję, nie mam więcej pytań.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dobrze, proszę państwa, to teraz tak. Może pan już usiąść oczywiście.
Czy <clears throat> mam pytanie, czy jeżeli mogę,
Ale do...
Do mnie?
Czy jeszcze do pana?
do pana.
A, no dobrze, no to proszę, bo myślałam, że już nie miał pan pytań.
Czy wiadomo jest panu, z jakim zyskiem sprzedane zostały akcje na rzecz PKO BP i PZU? Czy stratą?
2,90 złotego na sztuce.
Wysoki sądzie, wnoszę uchylenie.
Dobrze, panie mecenas, no proszę odpowiedzieć.
Strata 2,90 złotego na sztuce.
Ale proszę pana, to nie pan odpowiada.
Komunikat PKO w tej sprawie mówił o osiągnięciu zysków, co jest oświadczeniem
Proszę pana, jeszcze chwilę i
Ale czy pan rozumie, że
fałszywym.
naprawdę sąd pana usunie z sali.
pan nie ma głosu? Proszę Wysokiego Sądu, być może pan mecenas zadaje, ale tak, to jest ten, ale tam nieważna jest, czy zysk, czy strata w tym momencie, bo to Skarb Państwa nie podjął decyzji o sprzedaży tych dwóch pakietów akcji po to, żeby odnieść drobny zysk, tylko zrobił to po to, żeby nie miał obowiązku ogłoszenia wezwania na akcje.
Poza tym są to dokumenty, które rozumiem, że są dostępne, tak? Nie ma potrzeby.
Mhm. Proszę pana, a czy pamięta pan w sprawozdaniu za czwarty kwartał Orlen, jakie zyski wykazywał i jak one się nazywały?
No to są zyski nadzwyczajne.
Z tytułu fuzji.
Dzisiaj się szumnie mówi, jaki to PKN Orlen generuje wielkie zyski, jakie to korzyść jest dla podatnika i tak dalej. A gdyby dzisiaj, proszę Wysokiego Sądu, zrobić taką symulację, każdy z tych podmiotów, Energa, Lotos i PGNiG, jakie odniosły zyski osobno, to by się okazało, że one są znacznie wyższe od tych, które odniósł PKN Orlen. Tak.
No dobrze, no ale to jest pana znów ocena. Symulacja.
No ale jakby ktoś chciał sprawdzić, bo
Dobrze, panie mecenasie.
Przepraszam, nie rozumiem.
W przestrzeni
Nie, no nie możemy otworzyć klimatyzacji.
Klimatyzacja nie działa.
Tutaj nie ma.
To jest wszystko intencjonalne. Zamiana sal, ciasnota.
Państwa, no naprawdę, proszę mi wierzyć.
Nie, może drzwi na chwilę otworzymy.
Czy można?
No nie bardzo można, zwłaszcza że to jest przebieg rozprawy, no nie jest nigdy przy otwartych drzwiach.
A można gdzieś tam otworzyć w tamcie państwa?
Spróbujemy włączyć klimatyzację, ale proszę mi wierzyć, naprawdę.
Ale to jest naprawdę
Ja rozumiem, mnie też jest gorąco, proszę mi wierzyć.
No ponad godzinę, dwie.
Dobra, proszę Państwa,
Stoi się.
Przeglądał pan to?
Już spróbujemy włączyć.
Wentylator stoi, można go włączyć.
Zadziałało?
Otworzyć te drzwi.
Można włączyć, proszę Państwa.
No też można włączyć.
Nie ma problemu, tylko hałas się robi niestety i to jest problem.
Nie ma nikogo na korytarzu. Cicho chodzi.
A proszę Pani, a skąd Pani wie, czy cicho chodzi?
A może spróbujemy, Wysoki Sądzie.
Można spróbować.
Dziękuję.
Ale wiecie Państwo, chyba ruszyła nam klimatyzacja, także poczekajmy chwilkę jeszcze. Ona chwilę musi trwać, trzeba zmniejszyć temperaturę.
Już jest.
Temperaturę jeszcze. Proszę Państwa, tylko problem polega na tym przy używaniu tych wszystkich elementów ochłodzenia czy innych, że niestety powodują one dodatkowy hałas. No i przy nagrywaniu i transkrypcjach, no to jest niestety później problem i to powoduje tylko co najwyżej, że nie działają cały czas.
Ale nie przeszkadza dźwięk. Jest okej dźwięk.
Ale musimy przeżyć, przetrwać.
Teraz dobrze, jest cicho i chłodno.
Wszystko działa.
Nawet nie zmniejszyć nie da się trochę temperatury jeszcze?
Ale jest dobrze.
Tak? Aha, bo ona jeszcze pokazuje tą aktualną. Dobrze. Dobrze. No to wniosek został uwzględniony, czyli...
Czy wiadomo panu coś na temat zgody Rady Ministrów na tą fuzję?
No ale pan już odpowiedział, że pan jej nie widział.
No ale wiem,
A czy czytał pan sprawozdanie NIK-u, Najwyższej Izby Kontroli?
Ale właśnie wiem, że przedstawiając wniosek ministra aktywów państwowych do Rady Ministrów o zatwierdzenie tego, mógł skorzystać z opinii Komitetu Stałego Rady Ministrów, mógł skorzystać z opinii Komitetu Ekonomicznego przy Radzie Ministrów i z tego nie skorzystał. I to tylko potwierdza, że wszędzie tam, gdzie można było pominąć jakiekolwiek oceny innych środowisk prawnych, z tego rezygnowano. Takim dobitnym przykładem na to jest fakt, że zrezygnowano z Rady Konsultacyjnej, która się składa z czterech służb wewnętrznych i około 16 ministerstw. Zrezygnowano to tylko właśnie z powodu, że niby panuje epidemia, niby jest wojna, więc to jest inny stan i nie można.